Agnieszka Nowak zawsze wierzyła, że biblioteki są ostatnimi sanktuariami ciszy w hałaśliwym świecie. W wieku 32 lat znalazła swoje miejsce wśród zakurzonych regałów Biblioteki Głównej Uniwersytetu Warszawskiego, gdzie każdy szept brzmiał jak krzyk. Z jej nieskazitelnie ułożonym kokiem, prostymi okularami w czarnych oprawkach i zawsze schludnymi, ale nie wyróżniającymi się ubraniami, była niemal niewidzialna dla studentów przychodzących codziennie. Tak właśnie lubiła być strażniczką wiedzy, niewidoczną dla świata, ale pełniącą istotną funkcję. Tego październikowego poranka Warszawa obudziła się pod płaszczem mgły, która oplatała stare budynki uniwersytetu jak zaklęcie. Agnieszka szła brukowanymi uliczkami, mijając secesyjne kamienice i kawiarnie dopiero budzące się do życia. Jesienne liście szeleściły pod jej stopami, a chłodne powietrze szczypało w policzki. Wchodząc do biblioteki, jak zwykle skinęła głową pani Bożenie z recepcji, po czym ruszyła do swojego małego biurka w dziale katalogowania. Jeśli ta historia już sprawiła, że coś poczułeś, choćby najmniejszego, nie wychodź bez odwzajemnienia. Skomentuj i powiedz mi, skąd oglądasz ten film i zasubskrybuj kanał. Jej dzień składał się z powtarzalnych, ale kojących rytuałów, katalogowanie nowych nabytków, odpowiadanie na e-maile od wykładowców, pomaganie zagubionym studentom pierwszego roku. Agnieszka lubiła tę przewidywalność, ten spokój. Jej życie toczyło się między regałami pełnymi książek, między słowami wydrukowanymi na papierze, z dala od skomplikowanych relacji międzyludzkich, które zawsze wydawały jej się trudniejsze do zrozumienia niż najbardziej zawiły system katalogowy. Podczas przerwy obiadowej Agnieszka jak zawsze sięgnęła po swoją książkę. Tym razem był to Solaris Stanisława Lema. Siedząc przy małym stoliku w kącie bibliotecznej kawiarni, pozwalała sobie na tę małą przyjemność. Herbatę z cytryną, kanapkę z serem i godzinę ucieczki w świat literatury. Nikt nie przychodził do jej stolika, nikt nie przerywał jej czytania. Studenci i pracownicy wiedzieli, że panna Nowak ceni sobie spokój. Tego dnia jednak coś zakłóciło zwyczajową rutynę. Tuż przed powrotem na stanowisko Agnieszka usłyszała fragment rozmowy między dyrektorem biblioteki a elegancko ubranym mężczyzną, którego nigdy wcześniej nie widziała. Oczywiście, panie Rawecki, pańska hojność jest nieoceniona dla naszej instytucji, mówił dyrektor Malinowski, ściskając dłoń mężczyzny. Nowe skrzydło zostanie otwarte zgodnie z harmonogramem za 2 miesiące. Liczę na to.
Odpowiedział mężczyzna nazwany Raweckim. Miał głęboki, pewny siebie głos, który nie pasował do cichej atmosfery biblioteki. Moja córka, Julia, będzie chciała zobaczyć postępy. Jest równie zainteresowana literaturą, co ja biznesem. Agnieszka nie chciała podsłuchiwać, ale coś w tym mężczyźnie przykuło jej uwagę. Był wysoki, z siwiejącymi skroniami, ubrany w doskonale skrojony garnitur. Nie wyglądał jak typowy darczyńca biblioteki, raczej jak ktoś, kto buduje wieżowce i zmienia panoramę miasta. Popołudnie minęło jej na próbach skoncentrowania się na pracy, ale myśli wciąż wracały do tajemniczego inwestora. Kim był ten pan Rawecki? Dlaczego tak hojnie wspierał bibliotekę? Kiedy zamykała bibliotekę o 19:00, czuła dziwne napięcie, jakby coś miało się wydarzyć, jakby cisza przed burzą. Następnego dnia Agnieszka przyszła do pracy wcześniej niż zwykle. Lubiła te poranne chwile, gdy biblioteka była jeszcze pusta, a jedynym dźwiękiem był szum klimatyzacji i odległe kroki woźnego. Siedziała przy swoim biurku, sprawdzając wczorajsze zwroty, gdy usłyszała to krzyk, ostry, przeszywający dźwięk, który rozdarł ciszę biblioteki jak błyskawica ciemne niebo. Agnieszka zamarła, jej serce przyspieszyło, dłonie zaczęły drżeć. Krzyk dobiegał z nowo remontowanego skrzydła, tego samego, o którym rozmawiał wczoraj dyrektor z panem Raweckim. Przez moment nie wiedziała, co robić. Jej naturalnym odruchem było schowanie się, unikanie konfrontacji, ale coś w tym krzyku, desperacja, ból sprawiło, że wstała i ruszyła w kierunku dźwięku. Nowe skrzydło było odgrodzone plastikową taśmą i znakami ostrzegającymi przed wstępem. Agnieszka przeszła pod taśmą, czując, jak łamie wszystkie zasady, które zwykle tak skrupulatnie przestrzegała. W półmroku zobaczyła postać siedzącą na podłodze, otoczoną rozsypanymi książkami i kurzem budowlanym. Była to młoda kobieta, może dwudziestokilkuletnia, z burzą rudych włosów i twarzą ukrytą w dłoniach. Obok niej leżała przewrócona drabina biblioteczna. Czy wszystko w porządku? Zapytała Agnieszka, podchodząc ostrożnie. Dziewczyna podniosła głowę. Miała zaczerwienione oczy i brudną od kurzu twarz. Nie, nic nie jest w porządku, odpowiedziała, próbując powstrzymać łzy. Miałam sprawdzić książki, które przenieśli tutaj z magazynu, ale drabina się zachwiała i upadłam. Chyba skręciłam kostkę. Agnieszka uklękła obok dziewczyny, zauważając, że jej prawy but był już zdjęty.
a kostka zaczynała puchnąć. Musimy wezwać pomoc, powiedziała, sięgając po telefon. Nie! Dziewczyna chwyciła ją za rękę. Proszę, nie dzwoń po nikogo. Nie powinno mnie tu w ogóle być. Ojciec mnie zabije, jeśli się dowie. Ojciec? Agnieszka spojrzała na nią uważniej. Delikatne rysy twarzy, pewna arystokratyczna postawa mimo bólu. Jesteś córką pana Raweckiego. Dziewczyna spojrzała na nią zaskoczona. Znasz mojego ojca? Nie osobiście. Słyszałam, jak rozmawiał wczoraj z dyrektorem o nowym skrzydle. Agnieszka zawahała się, po czym dodała: Jestem Agnieszka Nowak. Pracuję w dziale katalogowania. Julia Rawecka. Przedstawiła się dziewczyna, próbując się uśmiechnąć mimo bólu. Przepraszam za kłopot. Chciałam tylko zobaczyć starą kolekcję poezji, którą przenieśli tutaj tymczasowo. Ojciec mówił, że są tu pierwsze wydania Szymborskiej. Agnieszka poczuła nagły przypływ sympatii do tej młodej kobiety, która ryzykowała tak wiele dla poezji. Pomogę ci wstać. Możemy pójść do mojego biura. Mam tam apteczkę. Ocenimy, czy potrzebujesz lekarza. Z trudem pomogła Julii wstać. Dziewczyna była lekka, ale każdy ruch sprawiał jej ból. Powoli, opierając się o Agnieszkę, dotarły do małego biura. Tam Agnieszka delikatnie oczyściła i obandażowała opuchniętą kostkę Julii, podczas gdy ta opowiadała o swoim zamiłowaniu do poezji, o studiach na filologii polskiej i o tym, jak jej ojciec, choć wspierał bibliotekę finansowo, nigdy nie rozumiał jej pasji do literatury. On widzi w książkach tylko inwestycje, mówiła Julia, krzywiąc się, gdy Agnieszka nakładała zimny kompres. Rzadkie wydania, pierwsze egzemplarze. Dla niego to tylko aktywa, które zyskują na wartości. Nie rozumie, że słowa mają moc zmieniania życia. Agnieszka przytaknęła, zaskoczona, jak łatwo rozmawia się jej z tą dziewczyną, choć zwykle unikała takich osobistych interakcji. Rozumiem. Dla mnie książki zawsze były ucieczką i pocieszeniem. Dokładnie. Julia uśmiechnęła się szeroko, a jej twarz rozjaśniła się mimo bólu. Dlatego tak bardzo chciałam zobaczyć tę kolekcję. Ojciec obiecał, że nowe skrzydło będzie miało specjalną czytelnię poezji, ale boję się, że zmieni zdanie, jeśli spadną notowania jego firmy. Gdy siedziały tak, rozmawiając o książkach i poezji, Agnieszka poczuła, jak jej zwyczajowa nieśmiałość powoli ustępuje. Było coś w Julii, jej entuzjazm, szczerość, może nawet ta beztroska, z jaką weszła do zamkniętej części biblioteki, co sprawiało, że Agnieszka czuła się swobodniej niż kiedykolwiek. Nagle drzwi biura otworzyły się gwałtownie. W progu stał wysoki mężczyzna w garniturze, pan Rawecki, którego Agnieszka widziała wczoraj. Jego twarz była maską gniewu i niepokoju.
Julio, cała administracja cię szuka. Jego głos był jak grzmot w małym pomieszczeniu. Co ty sobie myślałaś, wchodząc do strefy budowy? I co się stało z twoją nogą? Julia zbladła, ale podniosła brodę w geście wyzwania. Chciałam tylko zobaczyć kolekcję poezji, tato. Gdybyś czasem słuchał, co mówię, wiedziałbyś, jak bardzo mi na tym zależało. Pan Rawecki westchnął głęboko, przeczesując dłonią siwe włosy. Dopiero teraz zauważył Agnieszkę, która starała się być jak najmniej widoczna. A pani to? Agnieszka Nowak, z działu katalogowania, odpowiedziała cicho, wstając. Usłyszałam krzyk pańskiej córki i przyszłam pomóc. Myślę, że to tylko skręcenie, ale powinna to zobaczyć lekarz. Spojrzenie mężczyzny złagodniało nieco. Dziękuję za pomoc, panno Nowak. Przepraszam za to zamieszanie. Zwrócił się z powrotem do córki. Jedziemy do lekarza. Natychmiast. Gdy pomagał Julii wstać, dziewczyna spojrzała na Agnieszkę. Dziękuję za wszystko. Wrócę, obiecuję. Musimy dokończyć naszą rozmowę o Szymborskiej. Agnieszka uśmiechnęła się nieśmiało, czując dziwne ciepło rozlewające się w jej piersi. Z przyjemnością. Wracaj do zdrowia. Gdy wyszli, Agnieszka usiadła przy swoim biurku, próbując przetworzyć to, co się właśnie wydarzyło. Jej uporządkowane, ciche życie zostało zakłócone przez krzyk w bibliotece i nic już nie będzie takie samo. Przez następne 2 tygodnie Agnieszka łapała się na tym, że myśli o Julii Raweckiej częściej, niż chciałaby przyznać. Zastanawiała się, czy jej kostka już wyzdrowiała, czy wróciła na uczelnię, czy znalazła gdzie indziej te wiersze Szymborskiej, których tak pragnęła. Kilka razy była bliska zapytania dyrektora Malinowskiego o stan zdrowia córki głównego inwestora, ale jej wrodzona nieśmiałość zawsze brała górę. Dlatego też, gdy pewnego deszczowego popołudnia zobaczyła Julię wchodzącą do biblioteki, poczuła jednocześnie radość i niepokój. Dziewczyna poruszała się już bez widocznego bólu, choć wciąż lekko utykała. Miała na sobie granatowy płaszcz przemoczony deszczem, a jej rude włosy były związane w luźny warkocz. Rozglądała się, jakby kogoś szukała. Agnieszka udawała, że jest zajęta układaniem książek, ale kątem oka obserwowała Julię. Ku jej zaskoczeniu dziewczyna podeszła prosto do jej biurka, uśmiechając się szeroko. Agnieszko, nareszcie cię znalazłam, powiedziała z entuzjazmem, który wydawał się zupełnie nie na miejscu w cichej bibliotece. Czy masz chwilę? Zanim Agnieszka zdążyła odpowiedzieć, Julia położyła na jej biurku małe, eleganckie pudełko. To dla ciebie. Za pomoc i za, cóż, za wysłuchanie mnie. Agnieszka otworzyła pudełko niepewnie. W środku leżał mały, srebrny wisiorek w kształcie otwartej książki z wygrawerowanym cytatem Czytanie książek to najpiękniejsza zabawa, jaką sobie ludzkość wymyśliła. Szymborska, szepnęła Agnieszka, rozpoznając słowa. Julia uśmiechnęła się. Wiedziałam, że rozpoznasz. Słuchaj, wiem, że to może wydawać się dziwne, ale chciałabym zaprosić cię na kawę. Znalazłam niesamowitą kawiarnię literacką niedaleko uniwersytetu i pomyślałam, że mogłabyś mi pokazać, które książki z nowej kolekcji warto przeczytać w pierwszej kolejności. Agnieszka poczuła, jak rumieniec wpełza na jej policzki. Nie pamiętała, kiedy ostatnio ktoś zaprosił ją gdziekolwiek, a już na pewno nie ktoś tak pełen życia jak Julia. Jej pierwszym odruchem było odmówić, schować się za swoją nieśmiałością jak za tarczą. Ale coś w oczach Julii, szczerość, ciepło, sprawiło, że skinęła głową. Z przyjemnością, odpowiedziała cicho. Kończę pracę o 17:00. Od tamtego dnia ich przyjaźń rozkwitała powoli, ale pewnie. Kawiarnia literacka stała się ich regularnym miejscem spotkań. Julia opowiadała o swoich studiach, o marzeniach, o zostaniu poetką wbrew woli ojca, który widział ją jako przyszłą dyrektor finansową w swojej firmie. Agnieszka słuchała, doradzała, a z czasem zaczęła też opowiadać o sobie, o samotnym dzieciństwie z książkami jako jedynymi przyjaciółmi, o miłości do literatury, która zaprowadziła ją do pracy w bibliotece, o strachu przed zmianami i nowymi ludźmi. Nigdy nie pozwoliłaś sobie naprawdę żyć, powiedziała jej kiedyś Julia, gdy siedziały przy oknie kawiarni, obserwując deszcz spływający po szybie. Wiem, że to brzmi brutalnie, ale czytanie o życiu to nie to samo, co życie. Agnieszka nie odpowiedziała, ale słowa Julii zapadły jej głęboko w pamięć. Czy naprawdę przez całe życie tylko obserwowała z boku, nigdy nie odważając się wejść w środek? Tymczasem w bibliotece trwały intensywne prace nad nowym skrzydłem. Pan Rawecki przychodził regularnie, aby nadzorować postępy i za każdym razem szukał Agnieszki, aby zapytać o Julię albo porozmawiać o książkach, które jego córka ostatnio czytała. Początkowo te rozmowy były dla Agnieszki torturą. Czuła się niezręcznie w obecności tego pewnego siebie, władczego mężczyzny, ale z czasem zauważyła, że pod maską bezwzględnego biznesmena kryje się człowiek, który naprawdę kocha swoją córkę, choć nie zawsze potrafi to okazać. Julia zawsze była uparta, powiedział jej pewnego dnia, stojąc przed regałem z poezją. Po matce to ma. Ona też kochała wiersze bardziej niż liczby. Myślę, że Julia po prostu szuka swojej własnej drogi, odpowiedziała Agnieszka, zaskakując samą siebie odwagą.
I myślę, że jest pan z niej dumny, nawet jeśli wybiera inną ścieżkę. Pan Rawecki spojrzał na nią z zaskoczeniem, które szybko przerodziło się w szacunek. Może ma pani rację, panno Nowak? Może rzeczywiście jestem dumny. Przez te rozmowy Agnieszka zaczęła rozumieć, dlaczego Julia buntowała się przeciwko ojcu, ale też dlaczego tak bardzo zależało jej na jego aprobacie. Pewnego dnia odważyła się podzielić tymi przemyśleniami z Julią. On po prostu nie rozumie, że poezja to nie hobby, to sposób życia, odpowiedziała Julia z goryczą, mieszając łyżeczką kawę. Ale czy ty próbowałaś zrozumieć jego punkt widzenia? Zapytała delikatnie Agnieszka. On martwi się o twoją przyszłość, o to, czy będziesz mogła się utrzymać, żyjąc z poezji. Julia otworzyła usta, żeby zaprotestować, ale zatrzymała się. Nigdy nie myślałam o tym w ten sposób, przyznała w końcu. Zawsze widziałam tylko jego chłód i kontrolę, nigdy troskę. Czasem najtrudniej jest zobaczyć to, co jest najbliżej, powiedziała Agnieszka, myśląc nie tylko o Julii i jej ojcu, ale też o sobie, o tym, jak długo chowała się za książkami, nie widząc, że życie przecieka jej przez palce. Następnego dnia, ku zaskoczeniu Agnieszki, Julia przyszła do biblioteki z ojcem. Pan Rawecki niósł dużą teczkę, a Julia wyglądała jednocześnie na zdenerwowaną i podekscytowaną. I panno Nowak, zaczął pan Rawecki oficjalnym tonem, chciałbym prosić o pani profesjonalną opinię. Julia przygotowała propozycję programu literackiego dla nowego skrzydła. Warsztaty poetyckie, spotkania z autorami, klub książki. Chcielibyśmy, żeby pani to przejrzała i powiedziała, czy to ma sens z punktu widzenia biblioteki. Agnieszka przyjęła teczkę, czując ciężar zaufania, jakim ją obdarzyli. Oczywiście, przejrzę to z przyjemnością. Gdy zostały same, Julia ścisnęła jej dłoń. To twoja zasługa. Rozmawiałam z ojcem. Naprawdę rozmawiałam. Może pierwszy raz od lat. On nadal uważa, że powinnam mieć poważny zawód, ale zgodził się, że mogę też rozwijać program literacki dla biblioteki. Agnieszka uśmiechnęła się, czując dumę i radość. To wspaniale, Julio. Naprawdę. Wieczorem, siedząc w swoim małym mieszkaniu, Agnieszka przeglądała propozycje Julii. Były ambitne, kreatywne, pełne pasji, zupełnie jak ona sama, ale były też zaskakująco dobrze przemyślane od strony organizacyjnej i finansowej. Widać było, że Julia jednak odziedziczyła coś z biznesowego zmysłu ojca. Pisząc swoje uwagi i sugestie, Agnieszka zdała sobie sprawę, że coś się zmieniło. Już nie była tą samą nieśmiałą bibliotekarką, która drżała na myśl o rozmowie z nieznajomym. Dzięki Julii, dzięki jej energii i odwadze, Agnieszka zaczęła wychodzić ze swojej skorupy, zaczęła marzyć o czymś więcej niż tylko ciche życie wśród książek. I nagle wiedziała, co musi zrobić. Sięgnęła po telefon i po raz pierwszy z własnej inicjatywy zadzwoniła do Julii. Mam pomysł, powiedziała, gdy dziewczyna odebrała. Co powiesz na to, żebyśmy razem prowadziły te warsztaty poetyckie? Otwarcie nowego skrzydła biblioteki przypadło na mroźny, ale słoneczny dzień grudnia. Główny hol wypełnił się gośćmi, przedstawicielami miasta, profesorami uniwersytetu, studentami i miłośnikami literatury. Agnieszka, ubrana w elegancką granatową sukienkę zamiast zwyczajowej szarej spódnicy, stała nieco z boku, obserwując tłum. Julia, olśniewająca w czerwonej sukience, poruszała się między gośćmi z wdziękiem i pewnością siebie. Co jakiś czas ich spojrzenia się spotykały i wymieniały uśmiechy, konspiracyjne, pełne wspólnej tajemnicy, bo tylko one wiedziały, ile pracy, ile nieprzespanych nocy, ile sporów i kompromisów kosztowało je przygotowanie programu literackiego, który dziś miał zostać oficjalnie zainaugurowany. Denerwujesz się? Zapytał cichy głos. Obok Agnieszki stanęła pani Bożena z recepcji, starsza kobieta, która pracowała w bibliotece dłużej niż ktokolwiek inny. Trochę, przyznała Agnieszka, ale to dobry rodzaj stresu. Pani Bożena poklepała ją po ramieniu. Pięknie wyglądasz, dziecko, i dobrze cię widzieć taką ożywioną. Ta dziewczyna Rawecka dobrze na ciebie wpłynęła. Zanim Agnieszka zdążyła odpowiedzieć, rozbrzmiały brawa. Pan Rawecki wchodził na małe podium ustawione w centralnym punkcie holu. Mimo oficjalnego garnituru wyglądał dziś inaczej, bardziej zrelaksowany, z cieplejszym uśmiechem. Panie i panowie, zaczął, a jego głęboki głos wypełnił przestrzeń bez pomocy mikrofonu. Witam was w nowym skrzydle Biblioteki Głównej Uniwersytetu Warszawskiego. To miejsce jest wyjątkowe z wielu powodów. Po pierwsze, zawiera jedną z najcenniejszych kolekcji poezji polskiej w kraju. Po drugie, będzie służyć nie tylko jako repozytorium książek, ale jako żywe centrum literackie z warsztatami, spotkaniami, dyskusjami. Przerwał na moment, a jego wzrok przesunął się po zgromadzonych, zatrzymując się na Julii, a potem na Agnieszce. Ale najważniejszy powód jest taki, że to miejsce już zmieniło życie dwóch osób, mojej córki Julii i panny Agnieszki Nowak, które razem stworzyły program literacki, jaki dziś inaugurujemy. Agnieszka poczuła, jak rumieniec rozlewa się po jej policzkach, gdy kilka osób odwróciło się, by na nią spojrzeć. Julia uśmiechnęła się do niej szeroko, dodając jej odwagi. Pozwólcie, że oddam głos im obu, zakończył pan Rawecki, wskazując dłonią na Julię i Agnieszkę. Julia podeszła do podium pewnym krokiem, a Agnieszka, czując, jak serce wali jej w piersi, dołączyła do niej. Nigdy wcześniej nie przemawiała publicznie, zawsze unikała bycia w centrum uwagi, ale dziś czuła, że to ważne, że musi przełamać ten ostatni bastion swojej nieśmiałości. Dziękujemy wszystkim za przybycie, zaczęła Julia, jej głos dźwięczny i pełen entuzjazmu. Ten projekt jest dla nas obu bardzo osobisty. Dla mnie to spełnienie marzenia o stworzeniu miejsca, gdzie poezja i literatura będą żywe, gdzie słowa będą łączyć ludzi. Spojrzała na Agnieszkę, przekazując jej nieme zaproszenie do zabrania głosu. Agnieszka wzięła głęboki oddech. A dla mnie, powiedziała zaskoczona spokojem własnego głosu, to początek nowego rozdziału. Przez wiele lat byłam tylko strażniczką książek. Teraz chcę być także pomostem między nimi a czytelnikami. Chcę dzielić się pasją do literatury, którą zawsze nosiłam w sercu, ale którą bałam się pokazać światu. Spojrzała na twarze ludzi przed sobą. Nie były to już przerażające morze nieznajomych, ale pojedyncze osoby, każda z własną historią, własnymi marzeniami. Literatura uczy nas, że każde życie jest opowieścią wartą opowiedzenia. Nasz program ma na celu pomóc każdemu odnaleźć własny głos, własne słowa. Gdy skończyła, rozległy się brawa. Julia ścisnęła jej dłoń, a w jej oczach Agnieszka zobaczyła dumę i coś jeszcze, głęboką przyjaźń, która narodziła się z przypadkowego spotkania, z krzyków ciszy biblioteki. Po oficjalnym otwarciu goście rozeszli się po nowym skrzydle, podziwiając nowoczesne czytelnie, regały pełne książek, przytulne kąciki do czytania. Agnieszka stała przy wystawie rzadkich wydań poezji, gdy podszedł do niej pan Rawecki. Panno Nowak, zaczął, po czym poprawił się z uśmiechem. Agnieszko, chciałem ci podziękować nie tylko za twoją pracę przy programie, ale za to, co zrobiłaś dla Julii. Pokazałaś jej, że może połączyć swoją pasję z praktycznym działaniem, a mnie nauczyłaś, że powinienem bardziej słuchać swojej córki. Agnieszka potrząsnęła głową. To Julia zmieniła moje życie. Nie odwrotnie. Pokazała mi, że nie wystarczy czytać o życiu, trzeba w nim aktywnie uczestniczyć. Pan Rawecki uśmiechnął się szerzej. Może zmieniłyście się nawzajem. To chyba najlepsza definicja prawdziwej przyjaźni. Później, gdy większość gości już wyszła, Agnieszka i Julia siedziały na parapecie w jednej z nowych czytelni, patrząc na ośnieżony kampus uniwersytecki. Udało nam się, powiedziała Julia, opierając głowę o szybę. Wiesz, kiedy usłyszałam twoje kroki po tym, jak upadłam w tamtym pustym korytarzu, byłam przerażona. Myślałam, że to ochroniarz, który na mnie nakrzyczy. Nigdy bym nie pomyślała, że to będzie początek tego wszystkiego. Agnieszka uśmiechnęła się, bawiąc się wisiorkiem w kształcie książki, który teraz nosiła codziennie. Ja też nie, ale cieszę się, że to było tak, a nie inaczej. Julia sięgnęła do torby i wyciągnęła mały pakunek. Mam coś dla ciebie, taki mały prezent na otwarcie. Agnieszka rozwinęła papier. W środku był notes w eleganckiej, skórzanej oprawie. Na pierwszej stronie Julia napisała: na twoje własne słowa, na twoją własną historię, bo każdy zasługuje, by jego głos został usłyszany. Zawsze mówiłaś, że jesteś tylko strażniczką cudzych słów, powiedziała Julia, widząc wzruszenie Agnieszki. Ale myślę, że masz własne słowa, które czekają, by je zapisać. Agnieszka przesunęła palcami po gładkiej kartce, czując, jak coś w niej się otwiera, jakby nowa przestrzeń, nowe możliwości. Może masz rację, szepnęła. A może nadszedł czas, by zacząć własną opowieść. Za oknem zaczął padać śnieg, przykrywając bielą cały świat, jak czysta kartka czekająca na pierwsze słowa nowej historii. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez zasubskrybowania. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, by dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, którzy się wzruszają, którzy żyją. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj. Dołącz do tej rodziny ze mną aż do następnego filmu.